Tetrarcha Herod posłyszał o wszystkich cudach zdziałanych przez Chrystusa i był zaniepokojony. Niektórzy bowiem mówili, Jan powstał z martwych, inni, że zjawił się Eliasz, jeszcze inni, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. A Herod mówił, Jana kazałem ściąć, któż więc jest ten, o którym takie rzeczy słyszę? I starał się go zobaczyć. Oto słowo Pańskie. Ciekawe jest to zdarzenie, które dzisiaj opisuje Ewangelia, ponieważ z jednej strony Pan Jezus czyni dobro, czyli uzdrawia i uwalnia. I to dobro ludzie doceniają, ludzie to widzą, komentują w różny sposób. I to komentują: Jan Chrzciciel powstał z martwych, to jest Eliasz. Czyli szukają w rozumieniu Pisma Świętego, w Bożym rozumieniu tego, co się dzieje. I to jest ten smak duchowy, czy wrażliwość duchowa ludzi. Tymczasem Herod, widząc czy słysząc to samo, jest zaniepokojony. Ludzie szukają odpowiedzi przed Bogiem. Szukają, co to znaczy, kim jest Chrystus. Czy jest Mesjaszem, czy jest Eliaszem, czy jest Janem Chrzcicielem, który powstał z martwych. Szukają tej odpowiedzi, wznosząc myśli, serce ku Bogu. A Herod w tej samej sytuacji jest zaniepokojony i wyklucza to, co mówią ludzie. Myślę, że to nie jest coś odosobnionego, tylko dwa tysiące lat później, dzisiaj, tak samo reagujemy. Słyszymy świadectwo, ktoś został uzdrowiony, słyszymy świadectwo, ktoś został uwolniony, bo pojechał na takie spotkanie, tam była modlitwa i wraca przemieniony. No i są różne reakcje. Jedna osoba, słysząc takie rzeczy, pyta się, czy to działanie Boże? Zadaje sobie pytania, jak to Bóg czyni, serce rośnie, myśli idą do góry. A są osoby również spośród Kościoła, które w identycznej sytuacji, słysząc to samo, są po prostu zaniepokojone.
Ten niepokój w przypadku Heroda wynika z tego, co ma na sumieniu. Czyli są jakieś w historii jego życia rzeczy, konkretnie ścięcie Jana Chrzciciela, ale też i ten układ, który ma z Herodiadą. Są grzechy, są sytuacje, które sprawiają, że ma niepokój związany z działaniem Bożym. Myślę, że warto się temu przyglądać, nie tylko w kontekście uzdrowień, uwolnień, ale w ogóle dobra, które się dzieje dookoła nas. Możemy słyszeć o, o dobru i reagować na to: Boże, dziękuję Ci. Albo Duch Święty w widoczny sposób działa. Albo szukać interpretacji tego, ale przed Bogiem. A możemy też słyszeć o dobru, dobru w Kościele i reagować na to zaniepokojeniem. Jak to możliwe? Przecież to jest niemożliwe. Żeby były jakieś cuda. Niemożliwe, bo dzisiaj wszystko tłumaczymy, wszystko jest wyjaśnialne. Wyjaśnialne, a tak naprawdę niewyjaśnialne, ale w takim rozumieniu, że można wszystko zracjonalizować i zamiast myśli mieć ku górze, to interpretować psychologią i w różny taki sposób, który się wydaje mądrzejszy. Wydaje się mądrzejszy od Boga, ale taki nie jest. To Bóg jest tym, który ma tę mądrość i, i to On czyni cuda. Warto się nad tym zatrzymać troszeczkę, co w nas powodują działania Boże dzisiaj, gdy o nich słyszymy. Interwencje Boże. Jak my na to patrzymy? Czy nas, nasze myśli prowadzą ku Bogu, czy nasze myśli idą w, z wdzięcznością do Boga, jednocześnie zadając sobie pytania, aby sprawom się przyjrzeć, ale patrząc w pryzmacie Bożym ku niebu, czy też nasze myśli idą w kierunku zaniepokojenia, bo jak to? Dobro, które się dzieje, a ja tam ja go nie znam, albo ja w tym nie jestem. No i jakieś tam od razu interpretacje, które na pewno to nie Bóg. To Jan Chrzciciel powstał z martwych, albo jeszcze jakieś zaniepokojenie. Po prostu nie podoba mi się to i krytyka z tego wynikająca.